To jest najlepszy widok, żeby zacząć grę. Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie, <laughs> witam was w kolejnym odcinku serii Po prostu Minecraft. Słuchajcie, mordy, mordeczki, mordunie. Ostatnio sobie zrobiłem takiego dzikiego live'a w czwartek, gdzie taki, no dwa live'y były po prostu z Minecrafta. Ja teraz, słuchajcie, szybko sobie tylko zajmę się wrzuceniem do przepalania niektórych rzeczy. Schowam te, które mam i tak jak widzicie dzisiaj po tytule, będę zajmować się robieniem farmy Endermanów. Farmy Expa, tej najlepszej takiej, która jest najbardziej wydajna, najlepsiejsza i w ogóle naj, naj, naj pod każdym możliwym względem. Jak widzicie, mam tutaj trochę materiałów pozbierane właśnie z live'a, bo dużo, dużo na live'ie zbierałem. Tylko muszę pochować sobie te wszystkie rzeczy. Węgla, zobaczcie, ile już mam, naprawdę, to są bardzo duże ilości materiałów, kurde, nazbierane. No, nudziło mi się trochę na tym live'ie, to tam mówię, dobra, to se pójdę, pozbieram sobie. A to potrzebne wszystko jest, bo to mi się przyda potem do moich innych niesamowitych budowli, które jeszcze nie wiem, co będę budował, ale jak będę budował, to wam powiem i wy będziecie też zadowoleni z tego, że to jest budowane, no. <laughs> Dobra, to teraz tak, tutaj pochować to. Przydałoby mi się wziąć jedną elitrę. Tak na wszelki wszelaki tylko, bo ja to pamiętam z ostatniego mojego takiego wypadu. Właśnie sobie troszeczkę oglądałem przed rozpoczęciem nagrywania, jak ja robiłem poprzednim razem i robiłem to w tragiczny sposób. Dlatego warto, żebym tym razem trochę lepiej się przygotował. Gdzie elitrę pochowałem? Kurwa. Gdzie elitrę? Jest, dobra, jedną elitrę mam. Dobra, jedna elitra jest. Na razie mi styknie. Co będę potrzebował? Najpierw będę potrzebował, widzowie... Najpierw będę potrzebował ogarnąć sobie trochę endstone'a. Endstone'a potrzeba dużo, bo jest potrzebne mi 60 na 60, taka platforma. Mam nadzieję, że żaden wózek mnie znowu nie zaatakuje po drodze, bo one mają taki zwyczaj, że one tak lubią. No zobaczymy. Na pewno mnie coś zaatakuje po drodze. O właśnie. O tym mówiłem.
Muszę tych wózków się trochę pozbyć, bo tu widzicie, że się trochę pierdolnik zaczął robić z nimi. Dobra, niech jedzie. Będę musiał poogarniać te wózki, bo trochę mi się nie ogarnęło. Trochę mi się zdecydowanie nie ogarnęło z tymi wózkami. No i mam 30 level, kurde. Ale dobrze, niedługo ten 30 level to będzie taka norma, że ja cały czas będę miał ten 30 level, a nawet będę miał większy. Bo będę bardzo dużo enchantować. A to będzie mi potrzebne. Enchanty będą mi bardzo potrzebne. Bo tak jak mówię, ja jestem teraz już w trakcie robienia tego swojego The Ultimate seta, który będzie po prostu najlepszy na wszystko, co możliwe. Wiadomo, ja wezmę sobie na ten, nastukam 20 miliardów książek. Na tych książkach będę starał się no ogarnąć no wszystko po prostu, tak? Czekaj, tu jest z fortunką, ten jest zwykły, okej, no to lecimy. Muszę nakopać, słuchajcie, bardzo dużo. Ogólnie to tak, drogę już mam tam przygotowaną mniej więcej do tej platformy. Tam jest około 200 kratek tak naprawdę od wyspy, tej głównej. Także wydaje mi się, że jest to całkiem spora odległość. Czekaj, wychodzi, że 60 na 60 to 3600 bloków. Nie no kurwa, za dużo by było tyle. Serio, aż taką platformę chcę zrobić? Nie no, może tyle wyjdzie, no nie znam się w sumie. Może być, że tyle będzie mi potrzebne. I oczywiście chciałem wam powiedzieć tak, że teraz dwa odcinki będę starał się ogarnąć takie, znaczy jeden odcinek to zrobię troszeczkę tam farmy, drugi to zaprowadzę pewnie jakieś alpaki do tego, a na live'ie we wtorek o godzinie prawdopodobnie 18 zajmę się, słuchajcie, właśnie dokańczaniem tej farmy Endermanów, żeby ona była po prostu ładniejsza, tak, żeby ona była taka, no, żeby była skończona przede wszystkim, a potem będziemy ją upiększać pod względem wizualnym, żeby jakoś to tak ładnie musi wyglądać, nie? Ja tam chcę, żeby to ładnie wszystko wyglądało, a nie żeby takie brzydkie było. Dobra, to jadymy w takim razie. Kopiemy, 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 kopiemy. Trochę tego kopania będzie. Dobrze, mam chociaż kilof z efektywnością 5. On co prawda był już raz naprawiany, ale jest git. I w ogóle tak stwierdzam, że jeżeli będę następnym razem sobie robić jakieś narzędzia, to już biorąc pod uwagę to, że naprawa takiego całego kilofa to są 4 diamenty, to dla mnie lepiej będzie już sobie ogarnąć książki jakieś. Żeby mieć książki po prostu przygotowane z odpowiednim tym, z odpowiednimi enchantami. Dobra, to tak, przestawiam sobie w tym momencie O tak. Bo nie chcę zrobić tego samego faila, który zrobiłem w pierwszym sezonie. W pierwszym sezonie zrobiłem takiego faila, że no, że mi nie poszło. <laughs> Po prostu. To tak. Mniej więcej cała długość, cały stack to jest cała długość, tak? Czyli będzie 61 na 61, czyli tu jest raz, dwa, trzy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, dwa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, raz, dwa, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 30 i 1. I teraz w drugą stronę to samo. Widzę, że dobrze wyliczyłem. Bo tak właśnie miało być, że zostaną mi 3 bloki. Czyli teraz tutaj z tego to robię aż do 3. I będzie gitara. Proszę bardzo. Aż mi zostaną 3 bloki tutaj. Dobra, jest gotowe. Teraz tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Ciach. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu mi troszeczkę zabraknie jeszcze. No to potem sobie podlecę. Zarys pierwszy już mam. Z tego jestem zadowolony. Teraz lecimy z drugim. Teraz lecimy z drugim. No jednak trochę tych bloków będzie potrzebne, kurde. Ja nie spodziewałem się, że aż tyle. A chciałem zrobić właśnie na endstone, bo na endstone to ładnie będzie wyglądało najzwyczajniej w świecie. Będzie potrzebny mi również name tag. Nie wiem, czy mam takowy przedmiot. Jeżeli nie mam, no to będę musiał pójść i dużo łowić, nie? Żeby wyłowić tego name taga. Na szczęście, dzięki też jednemu z live'ów, który był tydzień temu we wtorek, to mam już wędkę z Mendingiem, Luck of the Sea 2 i Unbreaking 3. Czyli taka prawie najlepsza wędka, jeżeli chodzi o łowienie tych niestandardowych przedmiotów z wody. Jeszcze potrzebuję tylko ogarnąć sobie Luck of the Sea na trzecim poziomie i wtedy już to łowienie ryb po prostu będzie bajką, no inaczej tego nie mogę nazwać. Chyba że mam jakiegoś name taga, może coś znalazłem po drodze, jak sobie eksplorowałem jaskinię, były jakieś spawnery obok siebie. Muszę zobaczyć, muszę koniecznie zobaczyć. Bo o tym nie pomyślałem, że może już tutaj jest coś. Jeszcze troszkę. Boli mi już ten palec od shifta. Dobra, i tu jest 57, czyli dosłownie będzie brakowało ilu? Dwóch bloków? Żeby domknąć całkowicie tę platformę, w sensie zarys? Chyba tak. No, ale bloków będę potrzebował niesamowicie dużą ilość. A chcę zrobić to z endstone'a, bo endstone jest no ładny i tak mi się wydaje, że na nim to o wiele chętniej będą się respiły te endermany niż na normalnym jakimś zwykłym bloku.
No i tak jak mówiłem, dwie kratki, nie? Dobra, dolatujemy w to miejsce. Lądujemy. Zmiana. I mogę znowu przejść do kopania. No trochę będzie mi potrzebne. Trochę będzie potrzebne, ale będzie ogarnięte. To w momencie, kiedy ja już będę mógł sobie, kiedy ja już ogarnę sobie unbreaking, tylko mending jeszcze będę musiał wyłowić. Książkę z mendingiem będę potrzebował wyłowić. Dlaczego? Na elitrę. Zdecydowanie na elitrę. Bo tego jeszcze nie mam, a każdy exp dla mnie będzie na wagę złota, jeżeli będę chciał naprawiać takie rzeczy. No bo to wiadomo, to wtedy to jak pójdę na taką ekspiarkę, to wszystko to chwila motyla i naprawione. Dobra, pokopię sobie jeszcze troszeczkę, żeby mieć przygotowane właśnie, żeby mieć przygotowaną platformę, tak chociaż troszeczkę, delikatnie, nie? No i tak jak mówię, na live w 2 godzinki powinienem już zrobić tego całego, tę całą ekspiarkę. Może jakimś ładniejszym szkłem to ogarnę, może jakieś fioletowe sobie ogarnę szkło. W sumie mam dużo, dużo lapisu. Czerwonego barwnika też się ogarnie sporo. To mógłbym sobie zrobić takie ładne fioletowe, w takim ładnym fioletowym klimacie. Potem będę rozbierał całe twierdze Endu jeszcze, żeby potem pozamieniać sobie bloki. Czy coś. No jakoś ładnie to będzie trzeba zrobić, nie? Żeby to fajnie wyglądało. No tego kopania to będzie, a będzie. Ja nie wiem, czy cały kilof czasami na to nie pójdzie. Nie no, cały kilof to nie, bo to jest 5-3-3. Znaczy nie, w sumie 5-3. 5-3, tak, bo to jest bez fortunki. Ten kilof jest bez fortunki. A przydałby mi się kilof z Silk Touchem, bo jeszcze takowego nie mam. To by mi się przydał, nie ukrywam. Dobra, podlecę sobie trochę szybciej. Lądo... Kurde. Okej. Zmarnowałem jedną frajerwerkę. A nie, w sumie sobie to zostawię. Dobra, to podlecę tutaj, żeby sobie już zacząć powolutku. Powolutku, słuchajcie, zaczynamy już całą platformę sklecać, żeby ona tutaj... Proszę bardzo. Proszę bardzo, jak idzie robota, kurwa, teraz robota idzie, panie kochany. Kurwa.
Fajny ten endstone, taki nie za twardy, nie za rzadki taki. Nie za gęsty, nie za rzadki, taki firma sort, jak byton, kurwa. Jak polski byton, kurwa. Fajny taki, fajny, kurwa. Fajny. Fajnie się taki buduje. Ojej, kurwa. Kurwa, gówniarze weszli w formę. Przeszkadzać będą w robotach. Kurwa, gówniarze. Dawaj mnie tu jeszcze. Pałem trochę, trzeba teraz kleić, kurwa. Trzeba mieć, kurwa, czy dużo było. Zabrakło, kurwa. Dobra, patrz, patrz. Kurwa, pójdziesz mi do gówniarzu. Przeszkadzasz, kurwa, będzie przy budowie. No. O, pokończyło się, kurwa. Dobra. To ja sobie spierdalam w takim razie do roboty, kurwa, dalej. Hyc, kurwa. I lecimy, o. I dawaj, że ty. Kurwa, tutaj jest, dobra. I myk, kurwa, i do świata, o. Elegancko, kurwa. Od razu do spania. <laughs> No i super, dobra. Także to, co chciałem zrobić w dzisiejszym odcinku, to zrobiłem, czyli zacząłem już budowę tej platformy. I zadowolony jestem z tego, bo chciałem właśnie, żeby już to zacząć, żeby już mieć jakieś tam zarys tego. Mniej więcej sobie przypomniałem, jak to wygląda i potem będziemy sobie jeszcze wspólnie budować, słuchajcie, na live streamie właśnie z Minecrafta, który będzie we wtorek. No, także mordy, mordeczki, mordunie, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. I to było na tyle. Kolejny odcinek już jutro o godzinie 7 rano. Pamiętajcie, że odcinki z Minecrafta są w poniedziałki i wtorki o godzinie 7 rano. To było na tyle. Żegnam się z wami, was widzowie, do następnego. Trzymajcie się and yo!